Witam Państwa. Dzisiaj pierwszy odcinek z serii Produkujemy paprykę w tunelach nieogrzewanych na jak najwcześniejszy zbiór. Dzisiaj mamy 1 kwietnia i papryka wygląda bardzo ładnie, jak na ten okres czasu. Papryka była pikowana około 8 marca. No i wygląda następująco krzaczek. Tak wygląda system korzeniowy. Pomału się rozwija. Bardzo ładny, biały. Nie ma się do czego przyczepić. W tym nasadzeniu porównamy dwie odmiany. Murano oraz bardzo popularną w regionie Potworowa Jeklę. W tym odcinku byłoby na tyle. Zapraszam do obejrzenia następnych odcinków z serii Produkujemy paprykę na wczesny zbiór w tunelach nieogrzewanych.